Witajcie wszyscy serdecznie po dłuższej przerwie. Dzisiaj tak na rowerowo znowu, ale jest maj, więc troszkę te okoliczności przyrody są oczywiście przyjemniejsze. Jestem przy lewej kaponierze Fortu VII, czyli pod tak zwaną ścianą śmierci. O, tutaj. Mam nadzieję, że w miarę to widzicie, potem to lepiej ogarniemy. I teraz pytanie, czy rzeczywiście to była ściana śmierci? Spróbujemy sobie to wyjaśnić. Przeanalizujmy cały temat dokładnie. W tym odcinku skupiamy się nie na całym życiu w Forcie VII więźniów, tylko na egzekucjach. Żeby zrozumieć, co się wydarzyło, zaczniemy od krótkiego rysu historycznego. Otóż w połowie października 1939 roku, czyli tuż po wkroczeniu Niemiec hitlerowskich do Torunia, zaczęły się aresztowania. Do właśnie Fortu VII, który był tymczasowym więzieniem, trafiały przede wszystkim osoby z tak zwanej inteligencji, czyli lekarze, urzędnicy, księża, policjanci, adwokaci, prawnicy innego rodzaju, czyli po prostu ludzie, którzy potencjalnie mogli wzniecić powstanie. Tych Niemcy obawiali się i w pierwszej kolejności ich aresztowali. Również aresztowano chłopaków w wieku 16-20 lat, no bo to zaczynało się już przeszkolenie wojskowe, więc mogli mieć pojęcie o strzelaniu. I też eliminowano ich ze społeczeństwa. Trafiała tu jeszcze jedna grupa osób. Byli to po prostu ludzie bogaci. Jeśli na przykład jakiś Volksdeutsch miał bogatego sąsiada i chciał przyjąć jego majątek, to wpisywał człowieka na listę aresztowanych z byle jakiego tam powodu, na przykład działalność antyniemiecka przed wojną. Człowiek trafiał tu właśnie do fortu, a Niemiec przejmował jego majątek. Prosta, ale skuteczna sztuczka. Komendantem obozu był tak zwany Karl Strauss. Toruński stolarz i przy okazji człowiek, który odbył szkolenie w Wojsku Polskim notabene. Jego podopiecznymi byli Volksdeutsche z tak zwanej grupy Zielonek, bo nosili zielone opaski. Oni pełnili głównie straż na forcie. Żołnierze to byli żadni, nawet ktoś skomentował, że z paru metrów, z kilkunastu nie potrafili tam trafić do celu, ale mieli jedną wspaniałą zaletę. Znali toruńskie środowisko, wychowali się w Toruniu, znali swoich sąsiadów, wiedzieli, kto czym się zajmuje, kto był w konspiracji, mieli wszystko wynotowane, przygotowaną listę i znajomość środowiska była główną zaletą właśnie Volksdeutschów zwanych Zielonkami. Przejdźmy teraz do meritum tematu, czyli do rozstrzelań. Jak to się odbywało? Był taki świadek, który napisał wspaniałą książkę Więzień, no tytułu nie przytoczę teraz z pamięci, Więzień numer, muszę sobie przypomnieć, jaki to był numer, opowiada. Autorstwa księdza Gajdusa. Pokażę potem może okładkę tej książki. Właśnie Wojciech Gajdus opisuje dokładnie, jak to się wszystko odbywało.
Otóż więźniowie, którzy mieli opuścić fort, zostali wyczytani. Ucieszyli się, że idą na wolność. Nawet pojawiały się komentarze. Chłopie, do księdza ktoś powiedział, jak wyjdziemy, mam w ogródku zakopane dwie flaszki, to ci postawię. Nie łam się, niedługo ty wyjdziesz. Wielka radość. I działo się to w ten sposób. Na korytarzach były rozstawione gniazda karabinów maszynowych z Volksdeutschami. Podjeżdżały pod poternę główną ciężarówki firmy Jaksch Bekon Export. Oczywiście pewnie nazwę przekręciłem, bo to niemiecka nazwa. Ciężarówki wyjeżdżały ze 2-3 i za jakiś czas, za pół godziny mniej więcej, przyjeżdżały znowu ciężarówki. Znowu wyjeżdżały i po jakiejś pół godzinie kolejny transport. Tak właśnie to się odbywało. Więźniowie zaczęli się zastanawiać, o co chodzi z tymi ciężarówkami. Kiedy wreszcie już skończył się ostatni transport, zniknęły gniazda karabinów maszynowych z korytarzy, ksiądz Gajdus wymknął się, tknięty złym przeczuciem, i zaczął się rozglądać. Udało mu się dostać do jednego z pomieszczeń, gdzie zobaczył rzeczy więźniów ułożone w walizkach, posegregowane, ale samych oczywiście osób już nie było. W ten czas zrozumiał, że skoro zostawili wszystkie swoje rzeczy i wyjechali, no to nie wyjechali na wolność, tylko na zagładę. Teraz wszystko stało się jasne. A rzeczy oczywiście pozostały do zagrabienia przez Volksdeutschów, czyli osób sprawujących zwierzchnictwo na Forcie VII. I teraz już po wszystkiemu, jak już więźniowie zostali wywiezieni faktycznie na rozstrzelanie, a do tego tematu jeszcze dojdziemy, okazało się, że panuje wielka zmowa milczenia. Te zielonki, czyli strażnicy forteczni, nabrali wody w usta. Panowała totalna zmowa milczenia. Nawet po pijaku, a nie żałowali sobie alkoholu, nikt nie puścił pary z ust. Pełna konspiracja. Z kolei rodziny osób rozstrzelanych otrzymywały często pocztą informację, że więzień taki czy taki zginął w zamieszkach wojskowych. Dziś wiemy, że wszystkich rozstrzeliwań dokonywano poza terenem fortu, czyli na Barbarce, Wolku czy Przysieku. Jest taka stara maksyma, że nawet na wojnie zbrodnia pozostaje zbrodnią. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Zaciągnięte plandeki na ciężarówkach. Zmowa milczenia zielonek. Pełna konspiracja. Jak w kontekście tego wyglądałoby strzelanie do więźniów pod ścianą, rzekomą ścianą śmierci?
Nie sposób byłoby takiej zbrodni ukryć przed więźniami. Ktoś coś by zobaczył, usłyszał, a na to hitlerowcy nie mogli sobie pozwolić. Zdawali sobie sprawę, że losy wojny mogą się potoczyć różnie i być może będą z tego rozliczani. Dlatego rzekoma ściana śmierci nie była żadną ścianą śmierci. Czym więc u licha jest ta kaponiera i legenda o ścianie śmierci? To jest forteczna fosa. Spójrzcie na jej ukształtowanie. Oczywiście to był mur zewnętrzny, którego już nie ma. Idealne miejsce na strzelnicę wojskową. I tak właśnie to wyglądało. W latach 50., 60. ówczesne wojska radzieckie zorganizowały sobie tutaj strzelnicę wojskową. Fosa była po prostu naturalną osią strzelecką. Tutaj był kulochwyt. Jak zbudowany, nie wiem, czy worki z piasku, czy jakoś inaczej, ale strzelano z potężnej broni, podejrzewam, że między innymi z Mosina. Miałem okazję strzelać, nawet byłem właścicielem tego karabinu. To jest potężny kaliber, potężna moc. Podejrzewam, że część kul przebiła kulochwyt i rozwaliła ścianę. Potem przychodzili tu harcerze i żeby to miejsce upamiętnić, w te właśnie ślady po kulach ładowali znicze, świeczki i te dziury pozostały takie właśnie charakterystycznie okopcone. I tak narodziła się legenda ściany śmierci, która w rzeczywistości była strzelnicą i kulochwytem, znaczy przybitym kulochwytem. Czy wobec tego mamy czcić to miejsce i zapalać tu znicze? Jak najbardziej. Ale róbmy to świadomie, że nie zapalamy tych zniczy, szczególnie 1 listopada, na miejscu ściany śmierci, tylko w miejscu matrymologii, czyli po prostu więzienia, jakim był Fort VII. I na zakończenie zwyczajowo już anegdota. Wezmę na warsztat ostatni przypadek. Otóż postanowiłem zrobić sobie mielone, a kucharz ze mnie wyśmienity, więc kupiłem takie w paczuszce ładne mielone. Wziąłem tłuczek do mięsa i walę, walę, walę. I robi mi się naleśnik. No ale dobra, jak tak wyszło, tak wyszło. To sobie ładnie to nie wiem, czy zagotowałem, czy usmażyłem. Potem tak sobie uświadomiłem, że mielone to są takie klopsiki fajne, a nie coś takiego płaskiego, co mi wyszło. To o co chodzi? Przecież poprzednim razem całkiem nieźle mi szło. Tylko że poprzednim razem to był schabowy. Pomyliłem troszkę mielone ze schabowym, no ale jak to ktoś ładnie powiedział, trzeba wytyczać nowe trendy w kuchni. Słuchajcie, w tym odcinku to wszystko. W następnym zajmujemy się rozstrzelaniami już na Barbarce, dokończymy po prostu ten temat. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.